Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii przez Skype'a. Mikkam będzie walczył z Planterą. Zobaczymy, kto wygra, kto przegra. I w ogóle Plantera się... O, idzie, idzie, widzę już ją. W ogóle Mikkam jest na tyle pro, że będzie walczył na ciemniaka. Aha. Na tej zasadzie. Widać, że przedmiot jest bardzo zbalansowany. Szlajmy, szlajmy. Biegnij do szlajmów. TP, TP. Teleportuj się do szlajmów. No szlajmy, no. Walić was, pgan. Dziadostwo. Dawaj szlajmy. No hopie, będziesz miał Slime Kinga i w ogóle będzie zabawa. Co ty robisz? Nie wiem, czy się żegnać, czy co mam robić teraz. Widać, że Mikkam jego <laughs> PWN jeżdżą w swoim świecie. Tak, idziesz bić golema. Dobrze, to cięcie w takim razie. Także ja tylko wracam. A dobra, jeszcze tego też puszczę i takie mam warunki, że nie mam kiedy nagrywać, nie mam jak nagrywać i w ogóle. Tylko się człowiek wkurza. Tak, tak, tak. Masakra. To się kręci. No i tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.